Dokładnie tak! Aha. Ciężko jest znać całość tego na pamięć, każdą najmniejszą część miejsca, w którym się wychowałeś. Na amen. Pierwsza krew i pierwszy raz z kolan wstawałem i pierwszy grzech według tego, co jest nauczane. Ta. Życie tych, co przede mną, to dla nas testament, a jak przekazanie traktuje większość ich praw. Plemię wielu nas na ziemi skalanej i tym wszystkim, co urodził tu beton i zniszczył czas. Naszych matek płacz mi tu dłużej niż my, gdy zabijamy się dla cyfry i zapijamy wstyd, gdy przychodzi nam przy tych samych ścianach stać, a kultura rozpierdala się o chodnik przed nami jak grad. Tysięczny raz nasz mały świat kocha zwlekać, wypadkowa dekad pustych słów i mocnych przeżyć. Kochamy fart, tylko na to umiemy poczekać. Szukaj bogów na ulicach, łatwiej jest w nich wierzyć. Nie patrz na ręce nam, w oczy nam nie patrz też. Kazali nam tu stać, kazali bać nam się. Nie mów mi, gdzie mam iść i gdzie mam szukać wrogów. Wszystkie z ulic tych nocą są pełne bogów. Nie patrz na ręce nam, w oczy nam nie patrz też. Kazali nam tu stać, kazali bać nam się. Nie mów mi, gdzie mam iść i gdzie mam szukać wrogów. Wszystkie z ulic tych nocą są pełne bogów. Tak. Nie słychać tu w ogóle tych nowych rzeczy. Nie mówią nam o nas nic, żaden z nich. Chcemy wiedzieć, czym ten kurewski świat nas kaleczy. Najlepiej pod ten sam setki razy zgrany beat. Mamy te parę pięknych dni, w życiu kilka pięknych chwil i trzymamy się ich mocno jak ślepiec. Nieważne ile wzięliby ci, jak krótko wiązali smycz, nawet bez skrzydeł potrafimy lecieć jak nikt. Jak w dni naszych istnień. Młodzi, piękni i wyżygani przez system. Ostatnia partia tych, co znają honor i wstyd i mogliby cię zabić za swoją małą ojczyznę. Nie biznes nas tu trzyma, trzymamy się z boku, chcemy te parę swoich metrów i święty spokój słychać, jak wokół nas dziwnie układa się życie. Znamy te same ulice, ale innych bogów. Peace, nie patrz na ręce nam, w oczy nam nie patrz też. Kazali nam tu stać, kazali bać nam się. Nie mów mi, gdzie mam iść i gdzie mam szukać wrogów. Wszystkie z ulic tych nocą są pełne bogów. Nie patrz na ręce nam, w oczy nam nie patrz też. Kazali nam tu stać, kazali bać nam się. Nie mów mi, gdzie mam iść i gdzie mam szukać wrogów. Wszystkie z ulic tych nocą są pełne bogów. Nie patrz na ręce nam, w oczy nam nie patrz też. Kazali nam tu stać, kazali bać nam się. Nie mów mi, gdzie mam iść i gdzie mam szukać wrogów. Wszystkie z ulic tych nocą są pełne bogów.
Nie patrz na ręce nam, w oczy nam nie patrz też. Kazali nam tu stać, kazali bać nam się. Nie mów mi, gdzie mam iść i gdzie mam szukać wrogów. Wszystkie z ulic tych nocą są pełne bogów. Nocą są pełne bogów. Nocą są pełne bogów. Nocą są pełne bogów. Nocą są pełne bogów.